Witajcie na moim blogu. Dzisiaj o owocach róży rugozy, nazywanej też różą pomarszczoną, różą japońską bądź różą wielkoowocową. Ja całe lato zbierałam płatki, bo ta róża jak zaczęła kwitnąć w czerwcu, tak chyba jeszcze we wrześniu zbieraliśmy te płatki. Z płatków zrobiłam bardzo dużo rzeczy. Przepyszne syropy, konfitury, nalewki, octy. Natomiast również przygotowałam półprodukty do moich naturalnych kosmetyków, jak hydrolaty, maceraty, wody kwiatowe, gliceryty. A dzisiaj przyszedł czas na owoce dzikiej róży. Część jeszcze jest niedojrzałe i nie wiem, czy zdąży to dojrzeć. Ta jest troszkę przemrożona, bo już mieliśmy przymrozki, ale też na krzakach jest sporo takich przejrzałych owoców. No, nie nadają się one do zbioru, ale myślę, że zimą ptaki się tym zainteresują. Yy, owoce dzikiej róży zawierają bardzo dużo witaminy C, witaminy E, witaminę K, witaminy z grupy B, ale również sporo mikroelementów. W każdym razie warto z takiej róży przygotować sok i konfiturkę. W tamtym roku już to robiłam, więc sok zrobię w sokowniku, a potem te rozpulchnione owoce przecieram przez sita, dodaję troszkę cukru i smażę i do słoiczków. Na zimę przepyszne konfitury i bardzo zdrowy sok. I dzisiaj na tyle. Biegnę do kuchni, bo trzeba się tym zająć. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa kropka p l i do zobaczenia wkrótce.